Cześć, witajcie, tu Margo i zapraszam Was na kolejny odcinek. Mamy ósmego grudnia i dzisiaj chcę Wam przedstawić moich top pięć filmów na święta, bez których moim zdaniem święta w ogóle nie istnieją. I uwaga, nie będzie w tym zestawieniu Kevina. Ciekawi? No to jedziemy z tematem. Na miejscu piątym. Słuchajcie, moja ulubiona postać, bez której e, chyba nie ma dobrej zabawy w święta, czyli Grinch. Tak, zarówno pierwsza odsłona filmu, jak i druga, live action, oraz trzecia, czyli ta jedna z nowszych Illumination, e, który, e, co stworzył. Jak Grinch ukradł święta, czyli film z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, trwa tylko dwadzieścia dziewięć minut, ale otrzymał sto procent na Rotten Tomato. To o czym <laughs> świadczy. Słuchajcie, kolejny film, czyli live action, został zrobiony w roku dwutysięcznym i jest to live action z Jimem Carreyem w roli tytułowego Grincha. Można w każdym sklepie tak naprawdę albo przez internet znaleźć właśnie płytę D V D bądź na Netflixie z dubbingiem, gdzie po prostu dubbing moim zdaniem jest tutaj bardzo dobry i nie warto się zrażać do dubbingu. Ale również wersja z dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli ta najnowsza animowana, jedna z najnowszych animowanych, jest warta obejrzenia i za każdym razem jak oglądam tą live action oraz tą właśnie animowaną z dwa tysiące dziewiętnastego, zawsze mi szkoda Maxa, tego pieska, który towarzyszy Grinchowi. Po prostu jest jedyny jego przyjaciel, o którym chyba sam Grinch nie jest w stanie jakby uświadomić sobie, że to jest jedyna osoba, która go w tym momencie kocha i nieświadomie odrzuca jego e, po prostu e, ciepłe relacje. Czasami coś tam, jakieś przebłyski ma w tym swoim serduszku, ale no nie jest to do tego do końca. Ale wiadomo, chodzi tutaj o to, jak rozwija się ta postać. Warto chociażby pod tym kątem obejrzeć wszystkie trzy wersje Grincha. Numer cztery, który kocham za piosenki, za postać, za po prostu całą historię i za jednego z najfajniejszych złych bohaterów. Jest to Rudolf Czerwononosy Renifer z dwa tysiące pierwszego roku. Tu jest przepięknie pokazana geneza y, historii o Rudolfie. Jest to po prostu y, historia młodego renifera, który chciałby kiedyś stanąć w orszaku świętego Mikołaja, jednak przez pewną cechę Naśmiewany jest przez, yy, wyśmiewany jest przez inne renifery, elfy. Jedynymi osobami, na jakie może liczyć, jest Święty Mikołaj, jego rodzice oraz pewna łania. Warto obejrzeć przepiękne piosenki. Piosenka tytułowa śpiewana przez Zbigniewa Wodeckiego, perełka, jeśli chodzi o dubbing. Fantastyczne piosenki, jak już wspominałam, fantastyczna kreska, naprawdę świetna animacja. Polecam. O, zapomniałam lampy włączyć. Dobrze, na miejscu trzecim mamy Zawód Święty Mikołaj z Whoopi Goldberg z roku dwa tysiące pierwszego. Jest to opowieść o pewnej kobiecie, która działa w, mm, w telewizji i szuka Mikołaja do nowego programu telewizyjnego. Nie oszukujmy się, tu jest sprzedaż gadżetów i potrzebny jest Mikołaj do reklamy. Trafia się Mikołaj, nawet się zgłosił. Okazuje się, że Mikołaj jest prawdziwy. Ma pewien problem i tylko Lucy może go rozwiązać. Pytanie tylko, czy ten to nie będzie aż za dużo. Na miejscu drugim, słuchajcie, Cud na trzydziestej czwartej ulicy. Zarówno ten z czterdziestego siódmego roku, jak i z dziewięćdziesiątego czwartego. Jest to najcudowniejszy film na święta. Ja nie przesadzam, słuchajcie. To jest film, gdzie Mikołaj traci pamięć. Tak naprawdę y, nie pamięta, że jest świętym Mikołajem i jego pomocnicy szukają go. Wiadomo, no starszy człowiek, amnezja to nie są przelewki, a Alzheimer nie jest taką łatwą chorobą. E, jednak, e, co najważniejsze, tu zmienia się życie pewnej dziewczynki. I tą dziewczynkę z tego remake'u dziewięćdziesiątego czwartego roku możecie kojarzyć chociażby z roli Matyldy w filmie z Dannym DeVito. Natomiast w ogóle cała otoczka Cudu na trzydziestej czwartej ulicy jest dla mnie przecudowna. To wszystko, co się tam dzieje, ta mała dziewczynka, przecudowny film, wzruszający, a jedynym marzeniem dziewczynki jest znaleźć kochający dom i rodziców. No po prostu przecudne. Łezka się wokół kręci, naprawdę. I na pierwszym miejscu ja chyba nie zdziwię nikogo w tym momencie, ale wszelkie odsłony, wszelkie adaptacje opowieści wigilijnej Charlesa Dickensa. To jest tak przecudny film, że w każdym, w każdym absolutnie yy, stylu, jaki będzie zrobiony, ten film robi po prostu fenomenalną robotę. Ja pamiętam, że oglądałam y, wersję Muppetów, oglądałam wersję Barbie, tak, bardzo fajna, ciekawa, fajne piosenki w ogóle.
A gdzie tutaj pierwszy raz Barbie gra tą e, złą, zgorzkniałą, to jest warte obejrzenia. E, I oczywiście z Jimem Carreyem, e, ta, e, można powiedzieć live action, ale zrobiona komputerowo. Bardzo fajnie zrobiona, jedna z najmroczniejszych wersji tak naprawdę. I oczywiście klasyk nad klasykami, czyli wersja z, ze Sknerusem w roli Scrooge'a, czyli właśnie ten disneyowski, e, disneyowska wersja opowieści wigilijnej. Przecudna po prostu opowieść, ponadczasowa. Warto ją również przeczytać dzieciakom w święta, przypomnieć. Moim zdaniem nie ma nic lepszego właśnie jak opowieść wigilijna, puszczana tak naprawdę na, nawet na kilka dni przed świętami. I powiem Wam szczerze, że ja bym mogła te filmy oglądać na zmianę, bez przerwy przez cały grudzień. A z okazji świąt warto wspomnieć jeszcze o jednym filmie, który no, można raz na jakiś czas obejrzeć sobie, raz na kilka lat. Jednak nie jest to film, który w, jest jakiś taki, wiecie, wow, żebym mogła się nim zachwycić, zachwycać cały czas. Jest to Krampus. Tak. Opowiadałam Wam już o tej postaci. Jest to zły duch świąt lub na przykład bardzo często oceniany jako zły brat Mikołaja. I jest, dzieje, akcja dzieje się oczywiście w Wigilię. Mały chłopiec przyszykowuje z babcią, która jest pochodzenia Niemką, świąteczne przysmaki. Jego mama oczywiście chodzi po sklepach w tej całej szamotaninie różnych ludzi, wyrywa oczywiście sobie prezenty. Oczywiście to nie czuć w ogóle żadnej świątecznej atmosfery, no ale oczywiście matka chce się pokazać z jak najlepszej strony, jaka ona to jest cudownie organizująca wszystko swojej siostrze. No słuchajcie, to jest film, który jest horrorem. Ja tu nie będę Wam tego zatajać. To jest horror, gdzie główną złą postacią jest tytułowy Krampus, który no, będzie miał bardzo dużo, duży wpływ na to, co się stanie na sam koniec. Koniec jest dwuznaczny i naprawdę robi całkiem niezłe wrażenie, jednak, tak jak powiedziałam, nie jest to film, który jest do oglądania w każde święta, raczej raz na jakiś czas. I tak to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Napiszcie w komentarzu, jakie Wy filmy lubicie na święta. Może być nawet, że powiecie, że Kevin. Słuchajcie, ja nie lubię Kevina, od kiedy tylko pojawił się w święta wielkanocne na, w, w, na ekranie. Natomiast ja nic do ludzi, którzy oglądają Kevina nie mam. Nie uznaję tego za świąteczną tradycję, jeśli chodzi o filmy. Ale oczywiście Wy możecie robić, mieć swoje ulubione filmy, jakie chcecie. Jeśli Wam się filmik spodobał, to zostawcie kciuka w górze, zostawcie subskrypcję, zostawcie dzwoneczek, w sensie kliknijcie w dzwoneczek, bo będzie on bardzo istotny w te święta.
Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Pa!